Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam moje automatyczne drzwi z LEGO, które są napędzane silnikiem elektrycznym. No co, możemy zacząć. Być może nie odsuwają się zbyt płynnie, ale to już wina przekładni, że tak to ładnie określę. No cóż, teraz może jak to działa. Ok, więc mamy cały goły mechanizm. Proszę bardzo. Więc tu mamy tak zwaną ślimacznicę, która bardzo zwalnia obroty silnika. Następnie mechanizm działa na zasadzie cylindra. Czyli tak, tu wychodzi nam wał, który właśnie za pomocą <laughs> tego, jak ja to nazywam, cylindra, popycha drzwi. Zaprezentuję. I w drugą stronę. I tak w kółko. Oczywiście, gdybym podwyższył tutaj trochę, to mogłoby pracować w sumie w jedną stronę. Drzwi otwierałyby się i zamykały, tak jak pracuje cylinder. No, niestety mogę wam pokazać, co się dzieje, kiedy przeholujemy. O, właśnie to. Czyli, że nasz cylinder nie ma miejsca na ruch i jakby wbija się w mój blat. Dzięki za obejrzenie, oczywiście łapki w górę, subskrybujcie i oglądajcie nadal moje filmy. Do zobaczenia.